Hej, witam Ciuch Gratka. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem lumpeksowym z Polski. Wszystko po jeden złoty. Zapraszam do oglądania. Przez przypadek trafiłem na taką fajną promocję, wszystko po jeden złoty, w moim rodzinnym miasteczku we Włodawie. Powiem szczerze, że pierwszy raz udało mi się kupić tyle naprawdę fajnych ciuchów w ciuchlandach w Polsce, ponieważ zawsze wydawało mi się, że są tam zwyczajne szmaty. Tak też było pięć lat temu, za moich czasów licealnych, gdy próbowałam sobie coś znaleźć, nigdy nie przynosiło to żadnego efektu. Byłam zniechęcona, nie było moich rozmiarów i rzeczy były w bardzo kiepskim stanie. Lecz gdy teraz pojechałam i wstąpiłam do lumpeksu, bardzo miło się zaskoczyłam, ponieważ e, ubrania są naprawdę fajne. E, Wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że ubrania sprowadzane są właśnie stąd, czyli z Irlandii albo z Anglii i w Polsce wiadomo, kupi się je nawet taniej niż tutaj, więc naprawdę polecam też kupować w lumpeksach w Polsce. To co, przechodzimy do pokazywania. Pierwsza będzie bluzeczka z krótkim rękawem, wiązana pod szyją, można ją wiązać na dwa sposoby, tak jak jest teraz, albo tak zwyczajnie na kokardkę. Super wygląda sama, jak i też e, z krótkim sweterkiem zapinanym na guziczki. E, firmy oczywiście nie znam, jest to Soft Office. Rozmiar z metki e, to trzydzieści osiem, ale ja noszę trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, a na mnie mimo wszystko wygląda bardzo fajnie, więc jestem zadowolona. E, skład to... Aha, skład jest niewiadomy, metka wycięta, ale materiał jest bardzo fajny w dotyku, więc myślę, że to coś jest e, porządnego. Wydaje mi się, że to jest e, bawełna. Kolejna e, jest również bluzeczka, taki bardziej e, bluzeczkowo-sweter, zapinany na całą długość, z bufkami, z miejscem na paseczek, można go bardzo sobie fajnie tutaj przypasać w pasie. Będzie on super wyglądał z takimi spódnicami z koła do kolana.
Kolor musztardowy. Powiem Wam, że w tym roku naprawdę się przekonałam do tego koloru, co widać nawet dzisiaj. I z tego, co zaobserwowałam, to nie tylko ja, ponieważ u nas w Irlandii, w Dublinie, naprawdę króluje ten kolor na ulicach i spotykam go bardzo często. Ja natomiast lubię go łączyć właśnie z granatem, tak jak dzisiaj, z brązem, ale też właśnie z czerwonymi ustami. Wtedy tak fajnie wygląda glamour bardziej, tak bardziej kobieco, nowocześnie, niż tak zwyczajnie, może trochę babcinie. Jestem mega zadowolona z tego sweterka. Jest on marki Marks Spencer, wykonany on jest z bawełny. Przepraszam, z wiskozy. Sprawdzałam przed chwilą na metce. Kolejny jest również też sweterek, króciutki, tym razem rozpinany na całej długości. W kolorze butelkowej zieleni. Jest on wykonany stuprocentowo z wełny i pochodzi z marki Benetton. Uważam, że ten kolor jest bardzo twarzowy i też jest takim moim faworytem tego sezonu i już mi się wydaje, że pozostanie on już na zawsze, na długo. <laughs> No i za złotóweczkę uważam go za taką dzisiejszą perełkę tych wszystkich zakupów, które Wam pokażę. <clears throat> Gdy już zostajemy przez chwilę w temacie swetrów, mam jeszcze jeden, który udało mi się znaleźć. Jest on w kolorze brązowym. Taka może trochę kawa z mleczkiem. Bardzo fajny. E, tym razem z malutkim golfem. Marka to Hostar. Nie znam tej marki. <laughs> Fajnie się nosi. E, Jest on wykonany z sześćdziesiąt osiem procent bawełna, dwadzieścia procent kaszmir i dwanaście procent elastin. No to już wiemy, dlaczego tak się super nosi. Taki super do spódnicy i do spodni. E, chciałam golfik w tym kolorze, więc jestem mega, mega zadowolona.
E, następny jest taki, taka bluzko, sweterek trochę. Tutaj taka bluzeczka jest w kwiatecz-, w kwiatuszki, e, z guziczkami nieodpinanymi. Na to ma takie jakby sweterkową narzutkę. Na dole ma taką lekką falbankę, z tyłu natomiast jest też zawiązywany. Bardzo mi się podoba, jest taki, e, lekki, kobiecy. <clears throat> Moja mama, gdy zobaczyła ten sweter, e, to zapytała się mnie, czy kompletuję już ubrania ciążowe. <laughs> Bardzo mnie to rozbawiło, ponieważ jeszcze w ciąży nie jestem, a ta bluzka wcale mi się tak nie kojarzy. Super, natomiast, e, wygląda do jeansów. Zobaczymy, czy jest jakiś skład. Niestety nie ma ani żadnej metki z firmą, ani ze składem, ale prezentuje się naprawdę super, więc wzięłam ją bez wahania. Następną rzeczą jest koszula biała. Jest to taki mało spotykany dla mnie kolor, ponieważ uważam, że korzystnie wyglądam w kolorze ecru, lecz jednak, y, te falbanki mnie przekonały, uwielbiam je. Mają one, są falbanki na rękawach, przy dekolcie. Jest ona rozpinana na całą długość. Pooglądałam, wiecie, całą koszulę, czy nie ma jakichś przebarwień, bo wiadomo, kolor biały w ciuchlandach, no to często może się znaleźć jakieś żółte przebarwienie pod pachami. Na szczęście nic nie znalazłam. Jest ona marki Mikom. Na rozmiar na metce to jest M, ale chyba takie mniejsze, bo na mnie leży idealnie. <clears throat> I ona, jest ona stuprocentowo z bawełny. Ostatnią rzeczą taką ubraniową, którą chciałam dzisiaj pokazać w tym haulu, jest spódniczka. Taka plisowanka z gumeczką tutaj, więc bardzo fajnie mi się dopasowuje do ciała. Mam już taką jedną również z lumpeksu w kolorze czarnym, ale wiadomo, szary to coś innego, fajnie się dopasuje do reszty ubrań.
Jest ona wykonana z poliestru, ale jak mi bardzo przeszkadza w bluzkach, to w spódnicach już mniej. Nosi się i tak w miarę dobrze. Za całą złotówkę, czemu nie? Jestem niezadowolona. A na koniec zostawiłam sobie dwa takie dodatki. Pierwszy to będzie, to jest, pierwsza to jest apaszka w takich bardzo fajnych kolorach. Uważam bardzo trafnie dobranych. Wyglądają twarzowo. Cóż o niej mogę powiedzieć? Kolory widzicie, firmy nie ma, kosztowała zeta. No i tyle. <laughs> Ostatnią rzeczą dzisiaj jest torebka w kolorze granatowym ze srebrnymi okuciami w stylu retro. Środek wygląda tak. Tutaj jest zapinana na zatrzask. Ma taką kieszonkę. Nie sądzę, żeby ona była ze skóry. A może? Nie posiada żadnej e, metki z firmą, ale kosztowała złotówkę. Bardzo fajnie się nosi. Klasyczny kolor, krój, tak jak lubię. Oprócz tych wszystkich rzeczy, których pokazałam Wam przed chwilą w filmie, kupiłam też tego dnia narzutę na łóżko i trzy różne firanki. Za tą całą torbę rzeczy zapłaciłam jedyne trzynaście złotych, słuchajcie. Więc uważam to za naprawdę niewiele za tyle sztuk ubrań o fajnych kolorach, krojach i firmach. Także uważam, że lumpeksy w Polsce też są całkiem fajne. Widzimy się w kolejnym filmie. Jeżeli film Wam się podobał, no to wiecie, łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, tak by być na bieżąco z każdym nowym filmem. Buziaczki, do zobaczenia. Pa, pa!